Ajajaj.
Gdzie dwóch się bije, tam zielony się wyprzedza, nie?
Ucieka!
<laughs>
Zielony ucieka, dawaj go!
Dawaj zielonego na łeb.
O, czekaj.
Cześć wszystkim, z tej strony mlekolud, a to jest odcinek z G T A Online razem z ekipą. Na wstępie oczywiście zapraszam was do subskrypcji, komentarza i oceny mojego filmiku, a teraz przechodzimy już do samego materiału.
No.
Double
Chicken,
Double
plucking!
double chicken.
Double plucking!
chicken!
Plucking!
Ale będzie się teraz śmiganie, jak mnie nie wyrzuci z
Plucking.
Winner, winner, chicken
Chicken
gierki.
dinner.
dinner, okej.
Oj, oj, oj.
Ej, kogo jeszcze nie wyrzuciło? To teraz mlekolud i Hogaty.
Oj, oj, oj.
Wam się wywalił.
No, na nich teraz kolejka.
Nie, nie mówcie tak źle.
Nie.
Że chcecie naprawdę, żeby wywalało.
Chcecie, żeby wywalał? Nie chcecie.
No, takie, taki jest Rockstar.
Nie, ja bym nawet najgorszemu wrogowi nie życzył. Ty ciulu!
Ratatata.
Kurde.
Ja ci zaraz dupę przejadę tym.
Nawet teraz Sylowi byś nie rzucił. O Jezu!
No co?
Ale mnie tu prawie...
O ci dupsko przejadę.
Jechał na pierwszym miejscu, no chciałem go skasować, no.
No bardzo dobrze
I te
No bardzo dobrze
chciałeś zrobić, tylko że
pierwsze zakręty to takie
chciałeś
nie trafił
miałem po poprzedniej mapce strasznie z dystansem robione.
zrobić, ale...
Bałem się, że mi dup, dupką
Dlaczego?
Myślałem, że weźmiecie środkiem ten
zarzuci.
Nie no.
zakręt, szczerze powiedziawszy, i chciałem przejechać
Nie, nie, nie.
Nie no, co ty, gościu?
sobie.
No ale że mnie...
Ale kasacja to była zrobiona.
Pierdziele! Mlekolud! Ale ty nie jedź we mnie jak
<laughs>
No sorry, no trzeba ruszyć, nie?
widzisz, że jadę, no. No ale to nie
Trzeba ruszyć.
Ruszyć to trzeba tego niebieskiego dęciaka, co jedzie
jeźdź we mnie.
Mlekolud
No, no
na pierwszym
to
trzeba.
miejscu.
walczy o nagrodę publiczności w tym momencie.
<laughs> Dobra.
Tak.
Dawaj, dawaj, Shepard, dawaj.
I widzowie, patrzcie na mnie.
Jadę.
Walimy go na łeb.
Nie patrzcie na niego!
<laughs> Nie patrzcie, zamknijcie oczy.
Zamknijcie oczy.
A, oczy są zamknięte.
Zamknijcie oczy. No ja już zamknąłem.
O, ale skrót.
Ja też tak samo zrobiłem jak Sylo. <laughs>
Mm.
Bo tam bym nie wyrobił się w zakręcie.
Ja też w sumie.
Ja też.
Dalej jakieś słupy, co jest
Kolumna by była Zygmunta.
Jakieś skróty macie?
grane?
Co jest?
Znaczy wiem, że
Mm.
Tak.
to nie jest... Spokojnie tam nie trzeba.
Kokson skrót.
Mój ulubiony skrót to cyby, typy.
<laughs>
Nie rób tak nawet.
No.
Przepraszam! Tak się nie mówi, nie piszcie tak w komentarzach, proszę was.
To jest żart to, co my teraz robimy.
To jest żart!
To jest
Ale Pietrek cię kliknął teraz.
Mówimy stop
Normalni ludzie tak nie
Tak się nie mówi.
gimbo skrótom.
piszą. Normalni ludzie tak nie piszą, czat, jak coś.
Nie mówimy tak.
No nie,
O
Ale przestrzał
nie.
Jezusku, ale tu,
wyrwałem.
Dobra.
ale tu.
Uuuu.
Ja, nie udało się, nie udało się zahaczyć.
To się nie udało?
No, chciałem mnie zahaczyć. Ej,
Zahaczyć chciał, no.
Nie, ja was przecież nie
ej, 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 ej.
Co?
Uhuhu.
widziałem. Jak miałem was widzieć na tej kamerze, chłopie, z
A w sumie mogę. Nie wiem.
Już normalnie widać przecież.
samochodziku?
No właśnie.
No jak jesteś za mną, to nie widzę.
Jak myszkę dajesz w bok lekko i widzisz wszystko?
Uuu.
Ta, bo ja daję myszkę chłopie.
O nie, co?
O Jezus!
Ty, myszki nie używasz jak grasz.
Co się stało?
No co ty?
<laughs> Tam była ścianka!
A, to ja cały czas trzymam rękę na myszce i
Ja nie, nie, no
Mleko.
sobie operuję.
na pewno jak ty mnie bijesz, to ja się patrzę, gdzie ty mnie palnąłeś, chłopie.
Ała!
No proste, że tak.
Jak mnie zatrzymało!
Ja chcę wrócić do wyścigu, a nie myszką kręcić.
Pyk. Ale dęciak mnie goni.
Tutaj chodź gościa ściągnąć.
Ale widzisz, Hogaty, nie widać czasami, prawda? No więc właśnie, dlatego czasami w ciebie wjeżdżam.
Nie widać.
Nie no, ty wiem, wiem, wiem.
O Jezus!
Hogaty
O Jezus!
A no tak, to jest
zdobywa pierwsze
Dobra.
pierwszy teraz.
miejsce. A jednak nie.
Ale go tam sprzątnął i je, piernika.
No, udało się.
Dobra, jadymy.
Teraz się trzeba sprzątnąć, co ty myślisz, że nie jesteś na celowniku?
A ja dymy.
No wiem, że jestem na celowniku właśnie.
Ała.
Dotknij
O.
Oj,
go!
No
ale go tam zaraz.
Gry są
dziduję cały czas.
Ale go
Dawaj, dawaj, no tym
złe!
tam zaraz ale
celownikiem tam
Mówię ci, za mocno do
mnie
celownikuj.
Zniszczą cię!
zawodników, że czuję, że mogę skończyć na ostatnim miejscu, ale
O,
Gry są złe!
pyk!
o, było walone, dobre.
Zniszczą cię!
A Jezus!
Dobra.
Gry są złe! Zniszczą
Zniszczą
Zniszczą cię!
cię!
cię! Aj, tak, tak.
Zniszczyć je tam było!
Nie, gry są złe! Zniszczą cię!
Nie, zniszczyć cię.
O ja cię dupia.
No, tu się...
O
Ale
Uuu,
Jezu!
musiałem
ała, to
No, coś nie
przejechać
zabolało.
wyrobił w tym
Ale...
skrótem.
zakręciku?
Nie
No.
Ale skrótem, musiałem parkingiem
wyrobiłem zakręcie.
Drugi raz ten sam Shepard.
przejechać, chłopie.
Um,
To koło bloku tego hotelu?
Tak, tak.
a,
No tak, tak, tak.
A no my tak samo z Shepardem przedtem
Tak,
A.
zjechaliśmy.
tak, w poprzedniej też tam przejechałem, no.
Bo ten skrót nasz.
A ciebie już nie dogonimy w ogóle, nie, nie ma opcji chyba.
nie ma opcji, no.
Nie, no powinieneś jeszcze luźno na busta złapać.
No.
Nie, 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 nie zrobisz, bo ja się
No jak boosta?
Mm.
Gdzie ci złapię
wywaliłem, ktoś tam się wywalił.
Gdzie busta? To, to prędzej ja dojadę do Hogatego i się dobustuję.
boosta? Po jaką ty masz przewagę po tamtym palnięciu?
Czekaj, dwadzieścia, to jest mocny zakręt. Tylko teraz musisz
Mm.
Nie, no nie dogoni, nie ma, nie, nie ma opcji, nie ma takiej w
wyhamować lekko, czekaj. Oj,
No nie ma
ogóle.
nie wiem, czy nie ma opcji.
opcji, nie ma opcji.
Ostry, nie tnij.
A nawet i wydaje mi się, że jest bardzo duża.
No, łagodna szóstka.
Nie.
Ale ja nie mam jak po prostu dojechać do ciebie
Czekaj. A dobra, niestety, nie masz
No nie da się
skutecznie.
opcji jednak, no.
już.
Nie
Ne, ne,
Proste
No, nie, to ja
ma, nie ma
ne.
koniec.
dokończę na ostatnim.
opcji.
No trudno.
Uuu, udało się, nara.
To jest za duża przewaga.
God's sake.
Number three.
God's sake, no.
Oho.
Mm.
Vinewood Hill!
Grand Prix Vinewood Hills, okej.
G P G P.
<clears throat>
No to jechany.
No to ogień z nimi.
Jechanka.
Jazda,
Kurde.
A.
jazda, panowie.
Jezus, to jest...
Jazda, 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 jazda.
Pip, pip.
Faktycznie coś przyszło.
O, poszło!
Ogień! Dobra.
Gdzie ty się jeździ?
Ale ruszył z kopyta.
Ktoś tam chyba nie wystartował.
No ja, ja nie wiem, jak się startuje na tych
Ja też widziałem czarny, ale
No jak się zgaszą wszystkie.
Patrz tu.
nacisnąłem W i się udało.
Jak się zgaszą wszystkie, to wtedy.
Patrz tu, jaka rakieta poszła z przodu.
Tak, tak.
Dobra.
Mm.
Ale wujcio rakieta tam jest.
No.
Chłopco poszedł do przodu.
Proste, że tak.
Co ty myślisz? Amatorka będzie grana?
A bo tu ten boost jest!
No tak, no.
No tak, od razu.
A,
A.
Nie macie żadnego startu,
okej.
Wszystko ja, no.
Ale tu Sylo
dęciaki, a tylko jedno okrążenie.
Ja już widzę tego
No, teraz już widzę.
Sylo tu car boosting robi, Sylo tu car boosting robi
mlekoluda, jak leci.
Uh.
Na czym?
już.
Nie ma na czym właśnie, próbuję, ale nie ma na
No na
No nie ma,
czym.
krawężnika, to przecież możesz normalnie car boosting robić.
nie ma. Dawajcie W W H Mini.
No ale nie, no ja to takich nie umiem.
<laughs> W W H Mini.
W W H mini,
<laughs>
Plus jeden. Mini W W H.
proste, że tak.
Dobra.
W W A, W
Grzeję opony,
W W
W A.
grzeję opony.
A.
Nie, o Jezu, chyba za bardzo pogrzałem.
Uhuhu. No.
Co to za bandit fura?
Auto prowadzi Shepard.
Uhuhuhu. Ale troszeczkę zrypałem.
No! Proste, że tak. A nie, akurat to
No,
Ale git, git.
wtedy chyba Sylo musiałby prowadzić.
no ogień.
Dobra.
<laughs>
<clears throat>
Mm.
Ani ja, ani ty, Shepard, nie prowadzimy tego auta.
Jedziemy, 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 jedziemy.
No.
Akurat w tym wypadku.
No. Tak jest, to, to, to się zgadza.
Piękny tutaj tandem.
Co to za bandit fura?
<laughs> Dobra, pyk. Dobra, lewa, pyk.
Iu.
Ale ładnie tutaj wchodzę w te zakręty.
Łatwa pętelka. Fajnie
Proste, że tak.
Dobra, przecięte.
wyprofilowane.
Ale no, on jedzie na pełnej, na pełnej po prostu.
Ta. No jedzie, jedzie.
No, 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 no. Bo to auto skręca idealnie.
Jak wściekły. To prawda.
Tu się puszcza W, a nie ściska
Nie tylko wściekły, ale
Tak, tylko
S.
szybki.
no w którymś momencie on nie zrobi tego zakrętu, tak mam
No tak,
I już,
wrażenie.
to w końcu, coś w końcu
tak. I to jest
No.
wytnie, ale...
ostatni raz i...
No.
Ciekawe kto. Wiesz, aż mi głowa
Ja, i
Ale fajne te zakręty były.
zasędziała, więc wyczuję tutaj jakiś...
ja czuję takie trochę tutaj
Podobały się dla mnie.
Dawaj sobie, potraf się po tej głowie!
No poderwałem się już.
presję na mnie czuć.
A, okej.
No, ale to jest taki, wiesz, prognostyk, że... Aha.
Oho!
Aha.
Aha, no.
Aha, aha. Ty, ale tu są wszędzie w ogóle te pit stopy.
Kurczę, no brakuje mi trochę, żeby do was dogonić.
Nie, może jest jakiś checkpoint pójdzie, że braknie nagle powietrza w oponach.
Nie no, chodzi pewnie o to, że jakbyś się rozwalił najnormalniej na świecie, to...
Może?
Uuu, ale że wyjechałem i fajnie.
A w sumie plus jeden. A,
Uhuhuhu,
Ja myślałem na początku, żeby
zrobiłem teraz.
dobra.
przejechać przez ten, przez tę stację jakąś, ale...
No, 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 no.
Nie, tam pit stop był, tam pit
Risky biznes jak na
Ale
stop.
taki wyścig.
nikt nie pojechał, więc też nie pojechałem.
No.
Ale było takie sekundowe zawahanie.
Dobra. A to Shepard wypadł delikatnie z trasy.
Mm.
Ja tam
No, źle się...
A.
zwolniłem na tamtym
No, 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 no.
Źle się
zakręcie w ogóle.
Ja troszeczkę zmniejszyłem
wcisnąłem.
Mhm.
odległość do Hogatego.
Ja tu cisnę teraz, ile fabryka da, nie
Troszeczkę.
<laughs> Tak.
puszczam tutaj, cały czas pełna moc. Robert Kubica na pierwszym miejscu, bez zatrzymania tutaj
Troszeczkę. To?
O, chyba buścik był ruszony.
lecimy. Robercik Kubica.
A nie, Robert.
Pato, pato!
Robert. Nie, mija mi jakiś ten... Ferguson, czy jak on się nazywał?
Miyamoto.
Hayami Miyamoto?
Tak.
Nie,
To to był.
Hamilton, o.
Ha Hamilton.
mija motocykl w sensie.
Ham Hamilton.
No.
A.
Hamilton leci tutaj.
Hamilton.
Jo dupie.
Aj, łeb w łeb.
Łeb, łeb.
Kurczę, no
Łeb, łeb lecą.
No.
naprawdę intensywnie.
Trudno będzie nadrobić w ogóle cokolwiek.
Naprawdę, cały czas pozycje ustalone i koniec.
Co ty myślisz, że my tutaj spowalniamy? To też troszkę?
Nie, o kurwa,
Nic a
My z Shepardem cały czas się
teraz się...
nic.
nadrabiamy.
Ja równo.
Oho.
U, o, <laughs> Nice.
Oho. Ty, jak ty Shepard
No.
Nice.
pojechałeś dalej, jak ty u mnie też uderzyłeś w ten znak?
Bo ja lepiej, bo ja lepiej wjechałem, wiesz, ja mnie tylko zahaczyło i pojechałem dalej.
Oh no.
A, to nie, to ja to dzwonię.
No.
Nie, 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 ja lepiej właśnie.
Pozycje uległy lekkiej zmianie.
Ja właśnie szybciej skręciłem niż ty, ja szybciej puściłem W.
No, to dobra, no ale jadę dalej. Nic mi się w ogóle samochodem nie stało.
Ech.
No mi też właśnie, całe szczęście.
E, mi też, mi też.
No tak, ale Sylo tam wydupił, a ty
Śmieszne. No tak,
Ale ja też.
Shepard nie.
no.
Ja to samo.
Ale Shepard nie wydupił i...
A ja tam zwolnię, to nawet taki, że...
A, przecież on gdzieś przeleciał.
O!
O.
No, to nieźle.
Ja też wdupiłem na wsteku, musiałem.
Panowie!
Dobra.
Uuu.
To nieźle.
Ale was sprankowała mapa, widziałem jak tam
Ale tutaj no,
O, bez sensu
prank tutaj był zrobiony.
No.
zrobiłem akurat.
Było
Dobra.
No,
prankowane.
jak prank było.
panowie, papa.
Here we go.
<laughs> Na razie w sumie.
Here we go again.
Dobrze, Shepard jedzie pierwszy, może jeszcze będzie jakiś taki prank zakręt. O, ktoś tutaj delikatnie przyhaczył.
Tak, delikatnie
Eee...
Czekaj, co?
przyhaczyłem.
A jednak.
Pietrek delikatnie przyhaczył trasę. Jezu, te zakręty, o, ale było close.
No.
No, w
Ciężko,
No, ale to jest
sensie tu nie widać, nie
ciężko tu się ciężko jedzie,
gęsto.
widać.
No, było close.
ciężko tu się jedzie, no. Strasznie ciężko.
A nawet giga close.
Mm.
Ale jestem full focus teraz. Jezusko!
Ale full focus!
<laughs> O, ktoś jest do góry
No, full focus
Full
obrócony, dobra.
był.
focus!
No, full
Full focus!
Full focus.
focus!
Nie trzeba było się
To
O!
fokusować, to byś dał radę.
będzie w the best of!
Dobra, mamy chłopa.
Ale full focus,
To będzie w the best of po
No.
ajajaj.
prostu.
Było się
<laughs>
No i
nie full fokusować, to byś dał radę.
Chłop był full focus, tak.
Hamilton wypadł, Hamilton wypadł, proszę, halo.
No, nie tym razem, Shepard, nie tym
Chłop był full focus.
Samochód bezpieczeństwa, bardzo proszę przyjechać.
razem. Ło!
Jadę, jadę!
O!
Ło!
Znowu wpadłeś?
Na zakręcie.
Co jest?
U, dobra, dobra, wypadajcie.
Mnie dogonił to jeszcze, dawaj, dziduj! Dziduj! Ty, Shepard mnie zrobił.
O nie, tu jest meta! Ty, Shepard, Shepard!
Zrobili mnie.
O!
Przegonił go! Przegonił go!
Dźwignął mnie, no ale wyciąłem potężnie.
Ale to zrobił!
Dobra, najsik, najsik, panowie.
Brawo! Guapone!
Guapore Brasil.
Guapone Brazil,
Brazil!
Guapore Brasil.
okej.
Brazylijski tor. Czy to jest bardzo znany
No, jest,
Mm,
brazylijski tor?
jest. Rzeczywiście, w
mm,
Tak.
sumie widać już po
mm,
Nie, a
kolorkach.
mm.
słyszeliście, że Neymar zmienił firmę po piętnastu latach e, pobytu w jednej, e, sportową?
To ale kokson.
Mm.
O Jezu, osiem okrążeń tu jest.
Jak nie pozwolą na zmianę kamery? Co to ma
Nie
Jak nie
znaczyć?
pozwolą.
pozwolą?
Kasuj Sheparda, jak nie będę kasował Sheparda na F jeden?
Rzeczywiście widzę to, co ty widzisz.
Nie pozwolą, nie pozwolą, dobra.
Co jest?
Ale...
Kurde, bele
Tu się nie
Ale
debilu jeden, piorunie
opłaca kasować
wjechał, wjechał.
tam.
chyba.
Uuu, kogo tutaj gnoimy?
Mamy sześć okrążeń tutaj, to tu będzie
Dobra.
O.
kasowanka sporo akuratnie.
O kurde, ale było blisko.
Dostał strzała delikatnego.
Witamy.
Siu.
Dobra, chodź tutaj jeden.
Zakręcił, zakręcił.
<clears throat>
Chodź tu. Jezusku!
O, Shepard!
No nie.
O, poszedł.
Ale dobrze, tam jest o!
Oj, co ci się stało? Co to było?
No nic, zahaczyłem o krawędź delikatnie, co?
Oh my god!
No Minecraft!
Uuu.
O
Nie jest źle,
<laughs>
Minecraft!
nie jest źle, jadę.
Jest już jeden siedemnaście Minecraft?
Że co?
Nie wiem.
Nie, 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 jeszcze nie, bardzo czekam.
No, też czekam w sumie.
Żeby zacząć serię, taki tutaj sneak peek w
Że co? A Minecraft nowy wychodzi?
Uuu.
sumie dla oglądających.
Na razie Rusta y, robimy taki tam się...
No, jest kokson.
<laughs>
Opanuj się tam.
A co nowego będzie w Minecrafcie nowym?
Panuj się tam, kurde.
Cave and Cliffs Update.
Po polsku?
Pewnie nowe jakieś te
Będą poniżej, poniżej
Dodadzą
zupdate'ują.
zero będziesz mógł zejść w ogóle.
sześćdziesiąt cztery dodatkowe klocki w dół, niżej, większe jaskinie, dużo większe jaskinie.
No, no, no. Yy, surowce się zmienią też troszeczkę, inaczej będą
Surowce też spawn i
Fajnie.
O, to fajnie, to będzie można
wyglądały.
dużo wyższe góry, dużo
To można,
poświrować tam.
wyższe góry.
jak skończymy Rusta, możemy postawić serwer?
Bardzo fajnie. <gasps> Rubaszne?
No dupia.
Minecraft, no.
No, a chcieliśmy, ale to musi być jeden siedemnaście.
No, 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 no.
Ta, ta, tak, tak,
Tak, tak, ja też czekam na jeden
Chcieliśmy na
tak. Ale to musimy
siedemnaście, bez
Minecraft chwilę.
poczekać, bo
sensu teraz zaczynać.
Wtedy będzie jazda.
serwery, serwery nie będą od razu zupdate'owane, więc trzeba będzie tak poczekać.
Pyk, dobra, jest zrobiony buścik.
Mm, no tak, bukity i te sprawy tak, rzeczywiście.
Aj.
O, co?
Nie mnie!
Ej, co, co ty robisz? Co ty tak do mnie
Ale go nie trafiłem.
Ej, ej,
tutaj?
Nie, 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 przepraszam!
ej, ej!
Co?
No co ty zrobiłeś?
Ej, no ho Hogaty coś tutaj się odpalił
No, no patrz tu!
Ale gdzie
najpierw we mnie.
Jakiegoś takiego boosta dostałem nagle szybkiego, że szok!
Coś ty zrobił? Ale mnie wy... No nie!
No ja już nad samochodem nie panowałem, jakbym na...
Ale takiego boosta dostałeś?
No patrz, no patrz, co się dzieje!
I jak gdybym bandy nie miał, to też by była lipa.
Nie,
No a to auto wyrzuca
Ale chłop...
jakbym na łyżwach był, na lodowisku
delikatnie, no.
Ale mnie chłop wysrał, ale...
dosłownie. I ja cię, ale najgorsze, bo ja cię tylko tak puk zrobiłem dosłownie.
Nie, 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 potem jeszcze pchałeś, ja wypchałem jeszcze tak się zaklinowałem tam.
Ale to już kompletnie, wiesz, bez
Mm. <laughs>
O nie!
mojej ten. Ja już tu nawet nie miałem.
O, ale chłopa obróciło tutaj, nawet nie ma co go dobijać. <laughs>
No spadłem sobie, no.
Ajajaj.
Mm.
Jodupia. Dziś strasznie jedzie, szczerze powiedziawszy.
Dobra, teraz punktu nie mogłem złapać, musiałem podjechać od nowa.
No, zarzuca.
Wydaje mi się, że...
Każdy zakręt jest straszny tutaj.
Jezu,
Mm.
O!
nie,
Nie no,
Ej, to jak na razie jest naj,
Ale Shepard wypadłeś.
sorry Shepard, to było kompletnie, wiesz, niespecjalnie, no.
najbliżej do W W H, co było.
wypadłem po raz miliardowy.
Ale przypał. Ale przypał, bo nam uciekli bardzo daleko już.
Dobra, ale teraz specjalnie, nie no.
Trzeba jak Marquez, jak Marquez. Na
To jest
Ciężko ich będzie
spokojnie.
Marquez.
dogonić tutaj, no.
Chłop jaki Marquez.
Marquez, Marquez, Marquez w sumie czasem.
Marquez.
Pyk, lewa, prawa.
Marquez.
On ma dwa niki.
On ma na Twitchu Marquez, to jest...
Ale mam Marquez gdzieś
On ma dwa niki.
Dobra, nie
przez Q.
O Jezu!
interesuje mnie to, co on tam gdzieś ma.
<laughs>
<laughs> Okej.
Pyk.
Wiesz, wiesz jak się
Jest, git. O,
Delikatny
czują ludzie
jedzie.
zakręcik, boczny.
przez bullying tutaj Sylwestra, no.
Co
No.
Mm.
ja?
<laughs>
Ja nic nie robię.
Oj, nie zdążyłem wyhamować.
Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa,
<laughs>
Panowie, wyrówny program wyrównywania szans załączony
prawa.
Program
został.
Ej, no nie mogę odkręcić
Dobra, może dojedziemy
Europejski program
przez to, że byłem tak blisko.
tam jeszcze.
<laughs>
wyrównywania szans został w tym momencie aktywowany.
Tak?
Bo ja też byłem chwilowo z tyłu daleko bardzo.
Jadą chłopy.
Dlatego już widzicie, już się zaczyna doganianie.
Dobra. Bo jak ci koło lekko ucieknie z tej drogi, to można wypaść całkowicie z zakrętu, że później ciężko nadrobić,
On.
Tak,
więc...
Tak, tak,
Tak,
dokładnie.
tak.
tak. O nie, jeszcze ten
Oho, oho,
No, jest masakra.
boost tutaj. O.
oho, oho.
Ale wchodził boczkiem.
No, było
Ja
Oj, tak, tak.
zarzucone.
wypadłem sobie.
Ja też w
Ze sprzęgła
Ale
Także
tym momencie,
strzelone.
z
kokson.
siema.
zakrętu.
Wracam.
Nie macie startu tutaj. Gdzie jest Pietrek lamusowaty?
No tam zwiał daleko.
Ja se jadę, chodźcie do mnie.
Jadę do was.
O, dęciak.
Trzeba wyrównywanie dla
Uhuhuhuhu.
Chodź, Shepard, chodź.
Sheparda zrobić.
Bo jakiś dęciak tam jedzie sobie z przodu.
Po wewnętrznej, dawaj.
To prawda, akuratnie w tym momencie muszę
Jadę.
Łapaj
Więc go musimy
Jadę.
boosta.
zrobić, no.
przyznać, że to jest prawda.
Robię mu kuku na muni na dupie.
Nie rób mi kuku na muniu na dupie, nie, no stary.
Tak, B D, B D.
Ale że kuku na muniu na
Dobra, wjeżdżamy
<laughs> Bedy!
B D, B D.
tam, wjeżdżamy tam w niego.
Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No wiadomo, że to by już ten...
Jest jak bulterier.
Dzida,
Masz tutaj.
Kurde, zakrętas, no.
dzida, pełna moc.
B D.
Widać, Shepard, że ci
O Jezus, boję.
Lecę z nim, tram pam pam.
już tiru riru od kaski, także no...
Tak, tak, prosto od kaski, byku.
Odwaliło od kaski już gościowi.
Weź tam po Michała zadzwoń lepiej.
<laughs>
O nie!
Dzwonię do Michała już właśnie. Oj, przepraszam.
Także...
Nie chciałem, przepraszam, Sylo.
Uuu, panowie.
Typowo, typowo.
Ale mi obrotówę zrobił, no.
Totalnie nie chciałem tego zrobić.
Dobra.
Totalnie nie chciałem tego zrobić.
Typowa obrotówa.
Jak się tu boostuje o te krawędzie? <laughs>
Ej, ty komentujesz W W H i nie wiesz tego?
Delikatnie, no.
Nie no wiem, no mniej więcej
Jezus Maria,
Nie, to
Nie, no to
tak
jest tak jakby
wiesz.
mlekolud.
oglądam.
Izak komentujący.
To się komentuje, nie, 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 to się komentuje tak, że chłopie, ale chłop spocone taktyki robi, co jest?
No,
A, to
Znowu chce jakieś
<laughs> to
koniec.
spocone gry.
tak dzieje.
A co to za
Ogarnij.
Jak pierwszy raz...
taktyki?
A gdzie są, a gdzie są takie anegdotki jak u Szaranowicza? Nie, on ostatnio zmienił klub, on tam w dziewięćdziesiątym ósmym miał lekkie problemy.
<laughs> A było przecież, że ćwikła na M K S zmienił
Nie Szaranowicz. To
Było,
ostatnio.
Wataha.
było. Było też o ćwikle, że, że się pod skrzydła wziął
Co było?
Do Joconka, do
do dzika.
Nie.
Joconka.
A, do Jodsonka, do Jodsonka, do
Jakiego dzika, chłopie?
Dalej
dzika, gdzie tam, co ja?
Chłop nie pamięta już.
wypadłem.
Kurde, ja w szoku byłem, chłop może nie pamięta.
<laughs>
Ej, kasujcie się tam trochę.
<laughs> No już blisko, ale jeszcze troszkę.
No, jedziemy do tego dęciaka.
No czekam właśnie, jeszcze, jeszcze chwila i mnie dogoni.
Ej, no to jest osiem kółek, to jeszcze mamy szansę.
No ja się skasowałem delikatnie przed chwilą i teraz muszę nadrobić.
Właśnie się widziałem, jakiś lokasowo.
Jeszcze będzie taka rotacja tych pozycji, że każdy na innej
O,
Też mi się tak wydaje,
skończy.
ale boczkiem tu
no.
Aj, mlekolud,
poszło, no.
O, już jest buścik, już jest buścik, już jest buścik.
ale ty, ty, to, to nie, nie, nie.
Nie, nie, dobrze, niedobrze to było.
Dobra, to są te proste takie, na tych prostych można nadrobić, a na
Tak to nie robimy.
Nie, nie.
zakrętach można tyle stracić, że to jest masakra jakaś.
O, coś tam, coś tam czuję,
Dostaję teraz
A, już ta,
boosta.
Jak to pod...
boosta
już, już widzę
O! Gra mi
Tak, tak.
bąka, bąka mi
się wyłączyła.
Mów tylko, czy
spalili.
O, pasylo.
lewa, czy prawa.
Nara.
Na razie, Sylo. Dołącz do nas jeszcze.
Blisko, blisko.
No czekaj, bo jeszcze jest frizowana.
<laughs> Dobrze, że nie zminimajkowane.
<laughs> Sfrizowana.
<laughs>
Okej.
No i w sumie... Ja nie jestem pierwszy.
A ty, ale pusia, ale pusia.
Ja nie jestem pierwszy. O nie.
Okay.
Ja nie jestem Snacks. Ja nawet nie mam C S a.
<laughs> Ja nawet nie mam G T A.
Ja nie jestem Sylo.
Ja nie jestem Sylo, ja nawet nie mam P U B G A.
Ja nawet nie wiem Sylwester na imię.
Ej, co jest grane?
<laughs>
No nic nie mogę zrobić, mi się no...
Powiedział gość z porożem na głowie.
Piotr Hogaty Hogatowski powiedział.
Nara, ze mną wypada.
Nara!
O no.
O, dopiero mi się gra wyłączyła.
O, ciężko. U.
To mnie, jak ja już drugi
No on już,
O.
byłem wtedy.
przepraszam, no byłem
Ja już
No, no,
chwilę.
drugi byłem.
sorry, ja tylko jechałem do
<laughs> Byłeś
Ja już drugi
przodu.
przez chwilę pierwszy, no już co miałem zrobić?
byłem wtedy.
Nie mogłem zatrzymać się nagle, no.
<laughs> Nie mogłem zatrzymać tej karuzeli.
Ta, ta, ta.
No tak jak ty kiedyś we mnie już nie byłem, a ty we mnie wjeżdżałeś, nie mogłeś nic zrobić.
To kiedyś było, kiedyś na drugim kółku albo pierwszym.
O, no ale tak, ale tutaj wiesz, tutaj jechałem za
Ale to nie mówię o tym, nie, nie, nie,
A,
tobą pętlę
nie, nie mówię, nie mówię o tym
okej, okej.
właśnie, bo to tutaj
wyścigu, nie, nie, totalnie nie
Tu nawiązanie
nie wiem o tym.
ten wyścig.
do innego odcinka.
Prędzej do innego.
Nie ten wyścig, totalnie. Zapraszam do zapoznania się wszystkich, z wszystkimi odcinkami na naszych kanałach.
<laughs>
E, jak ktoś mi napisze z którego, to, to
No, jak chcesz dobrze komentować, to wiesz,
O!
dostanie serduszko.
musisz.
To dostanie serduszko.
O kurde, ale wyzwanie strzelone.
Jak będzie wiedział, o co chodzi. Naprawdę, jak Boga kocham, że tak.
To jest pierwszy, musi niestety zaprosić Syla do gierki. Taki jest regulamin zawsze.
Nie.
Mm.
Nie.
Tak, tak, tak.
Uhuhuhu.
Nie.
Taki jest regulamin wewnętrzny serwera.
Ło, Hogaty gdzieś daleko ludko.
Nie wiem, to jest fajne, że tam ustalasz te, <laughs> te regulaminy.
<laughs> Prosto, że tak chłopie na
Fajnie.
Yy, aneks do regulaminu właśnie wprowadzony.
kolanie pisane są. Jak coś tam. <laughs> Aneksik.
<laughs>
Aneks to był dzisiaj do innego regulaminu wpisywany.
Kuchenny chyba.
O, no tutaj nawet była... Okej,
Były też inne rzeczy wpisywane.
okay, dobra.
Uhuhuhu.
Spadłem.
Uhuhu.
Było slash ban na przykład.
I bardzo dobrze, ale nie, to nie, to było egzekwowanie tego
O.
<clears throat> Tak.
aneksiku.
<clears throat>
A to nawet, nawet nie aneksiku w sumie, to było od początku wiadomo.
O. Mm.
Jo dupia, czy muszą te zakręty tak
No muszą,
Tak, właśnie muszą.
wyserywać?
muszą.
Mlekolud, dawaj dupę.
Może...
<clears throat>
No
Dawaj dupę.
Dawaj,
nie, no to chodź.
Wjeżdżam, wjeżdżam tam, wjeżdżam tam, rozumiesz?
mlekolud, tam widzisz ten zielony, piękny kolor, nie?
Słyszysz to?
Zapraszam, zieleń. Liczę, że się trochę słyszę, ale lekko pomrukuję
Słyszy, słyszysz ten warkot? To ja.
Słyszysz ten klekot, to Shepard.
jak na razie.
Ale jesteś rozklekotaną pi...
<laughs> Ekle, kle, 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 jedzie tym pastuchem w dieslu.
To Sylo akurat, nie?
Rozklekotana pi z ciebie. A to sy... Nie.
Mm.
Liczyliśmy się, że się odezwie, chociaż go nie ma tutaj z nami.
Nie.
Nie.
Ale ci tam, ale ci
Ajajajaj.
To się, ale
szarpnąłem, ale ci szarpnąłem.
U, ale zarzuciło za
ładnie. Nie, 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 nie,
Ale ci szarpnąłem.
lusterko mnie.
nie, nie.
Dobra, dobra.
Ale ci szarpnąłem, ale ci szarpnąłem.
Lusterkowicz, uważaj tam.
Było, no, było szarpnięte.
Mhm.
Za lusterko tam było szarpane.
Dobra, to teraz trzeba kolejnego za
Ty, a ty właśnie, a będzie
Ja czy...
lusterko.
dzisiaj mapa Paxa?
Mapa paksa?
A jakbyś powiedział to wcześniej niż w momencie, kiedy gramy te mapy,
No, no teraz sobie przypomniałem, no bo to właśnie widzę, że ta mapa jest taka czasami niedorobiona, taka kijowa i to właśnie tak mi przypomniało.
to by była. Jak Pax.
Właśnie <laughs> Paxowa mapa.
Jak Pax czy jak
Great insult.
<laughs> No w sumie i to, i to.
Paxowa mapa, bo nie wiem. Kogo teraz obrażasz bardziej? Jego mapę czy jego?
Nie, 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 Paxowa mapa.
To takie w dwupaku chyba.
Nie mama, tylko mapa.
No! W takim Paxie.
W takim paksie, dwupaksie.
Nie, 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 ja tam szacuneczek to zawsze.
Dwupaks.
O nie, dostałeś w najgorszym momencie.
K-Pax.
Kurw. Zostaw mnie.
No w najgorszym momencie dostałem, to prawda.
Najgorszy moment.
Dla mnie najgorszym momencie.
To był najgorszy moment mapy, ja już to widzę.
Shepard! Dobra, wyrównywanie szans widzę.
Mm. Tak, coraz bliżej, zaraz zieleń was trafi.
Załączone. Akcja.
Czekaj, bo...
W dół!
<laughs> Ajajaj.
Gdzie dwóch się bije, tam zielony się
Ty! Ty, zielony ucieka!
Zielony ucieka!
wyprzedza, nie? <laughs>
Zielony ucieka! Dawaj go!
Dawaj zielonego na łeb!
O, czekaj, się sam za...
Walony będzie! Co on zrobił?
No i się skończyła zabawa, no.
Tym prostym sposobem jestem bezpieczny.
Ale... Tam...
Kadziu.
Hadziu, o, właśnie, wykrzyknik Hadziu, niech ktoś pisze na czacie.
Oj, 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 to jest słabe miejsce.
No i jeden, ty.
To jest słabe miejsce. Na razie!
O kurde!
<laughs> Ci tam kręcą te bączki i ja trzeci raz sobie tu wjeżdżam.
Matko dupia, no.
Shepard potrafi bąka zakręcić, szczególnie w tyłku
<laughs> Ja to takiego potrafię, że o!
I to nie fotel.
najpierw zanim...
<laughs>
<laughs>
<laughs> To nie fotel! No, plus jeden.
Proste, że tak.
Ja jeszcze mogę.
Teraz już nie powiesz, że to fotel pierdzi.
Mm.
Tak. Teraz to już jak coś ten, to... Nie, teraz będę mówił, że to ekoskóra.
Teraz ewidentnie, czat, jeżeli będziecie
Ekoskóra.
<laughs>
Mm,
słyszeć,
Ekoskóra.
ekoskóra. Ekoskóra. Mhm.
to ewidentnie jak będziecie słyszeć, czat, to Shepard.
Mm.
Nie, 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 nie.
To już Shepard.
To jest ten zakręt, na którym mlekolud
Nie,
Niedobrze, niedobrze.
wypada.
Ja sobie tu pojadę boczkiem, może nie będziecie chcieli dojechać.
dlaczego? A Rubi, a co tam chcesz, mlekolud? I tak zaraz
Ja co
Dawaj go!
dostaniesz.
zrobię?
Ciśniesz, ciśniesz.
Kamuflaż mam tutaj poza torem
Ciśniesz po
Ale, ale ci
w sumie.
zielonego bąka.
zaraz, ale ci zaraz tam wjadę, mlekolud.
<laughs> Dawaj tego bączura.
Wiedź mu w interes, wiedź mu w ten interes.
Nie da rady, nie?
Co to się robi? Ty, ty czekaj, bo... No to
<coughs>
Sylo się w Post Malone bawi.
Ach.
Uuu, zarzucone.
O krucy, Kruks.
Kurta zekwie.
Nie, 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 nie.
Jak uciekł!
Jezus Marian, czekaj, no on uciekł.
Nie teraz, mlekolud!
Nie, teraz nie, sorry. No dawaj cię popchnę trochę, okej?
O,
<laughs>
Nie. O nie.
o cię panie, te zakręty.
Ale to ściąga na zewnątrz.
O mamale, jakby to powiedzieć. Nie, dobra, to który to ma
Nie,
To jest
pędzik?
nie, mlekolud,
ósme!
Teraz?
mlekolud.
Który to ma pędzik?
Nie!
Zajadę drogę już.
Kurde, no niewiele brakło, niepotrzebnie na koniec.
Nie! Ale patrz!